Witamy, witamy. Dzisiaj następna parcela do rzeźbienia. Pięknie Piotr wyrównał. Super. Tylko że ta ziemia leżała odłogiem ładne kilka lat. Tutaj był ugorek. Będzie się ciężko kopać, bo pod spodem są takie trawska. No ale damy radę, nie?
No.
Pozdrawiam przy okazji całą ekipę tam na dnie. Przed chwilą rozmawiałem po drodze z Marcinem.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. No i do pierwszego fajnego. Lecimy.
Sławek gdzieś tu. Tam śmiga, coś macha, udaje. A ja, słuchajcie, wykopałam pierwszy dołek i jest pierwsza monetka. Pewnie PRL-ka, no ale jest pierwsza monetka. Zaraz zobaczymy, cóż to będzie. O, proszę. Zobaczmy. 8,4. Pozdrawiamy serdecznie. I jest to dwójeczka. 2 złote. 2 ziko. Także zaczynamy od wysokiego nominału. Zobaczymy, co będzie dalej. Sławek spaceruje wolnym krokiem. Dzisiaj trochę, powiem Wam, słoneczko wychodzi, jesteśmy z samego rana, bo później mamy popołudnie zajęte, więc dzisiaj kopiemy z rana. Chłodno jest, ale fajnie. A ja, słuchajcie, mam drugi dołek. I jakbyście nie wierzyli, jest druga moneta. Także zobaczymy, cóż to teraz mamy. Pierwsza była perełka. Teraz też pewnie będzie. Ktoś tutaj chyba rozrzucał te dwuzłotówki, słuchajcie. Kolejna dwuzłotówka.
No, Ola już trafiła dwie monetki. Z tego co słyszałem. I nawet obcęgi takie wielkie. Darła się, czy mi wyrwać zęba. A ja mam jakąś biżuterię. Pewnie XIX-wieczną. Kawałeczek bransoletki.
No i słuchajcie, lecimy dalej. Oj kurna, rękawiczki mi lecą. Nie umiem nagrywać w rękawiczkach, więc muszę je ściągać za każdym razem, jak coś nagrywam, niestety. A słuchajcie, Sławek kopie tam pod słupem energetycznym, a ja kopię tutaj i znów zrobiłam dwa kroki i słuchajcie, jest kolejna monetka. Tym razem, jak już widać, jest to chyba 50. Zaraz zobaczymy, cóż to jest. Tak, 50.
50 fenigów, chyba Adolfowych mi się wydaje, ale zaraz zobaczymy. Tak, Adolfowych jest swastyka i jest z tyłu ten, także o proszę, troszkę wyczyściłam. Tak to się prezentuje. Troszeczkę zajechano, ale całkiem fajnym stanie. Nie jest źle. O, ale jest pierwsza monetka. Inna niż PRL-ka, 50.
Złoty?
Tak, złoty.
Nie?
Tutaj. Tak, złoty, jasne. Tu jest, widzisz?
No.
Zobaczmy. Bardzo malutki. Chociaż może moje mniej zgrabne palce. Czekaj, gdzieś tutaj mam coś takiego jak szczoteczkę. Ale ktoś go pogiął. Masakra. Chciałabym, żeby tu jakiś złoty pierścionek wyszedł, chociaż srebrny, ale nic z tego. Może kiedyś.
Same średniowieczne, nie?
Same takie właśnie.
<laughs>
No ale ten to już jest troszeczkę przeżył. Kilka razy ktoś go przejechał.
Proszę, 3 monetki, a ja same śmieci.
Trzy monetki i pierścionek miał, no nie zapomnij.
I pierścionek, no.
No to jest 50, a to są dwa razy 2 złote znalazłam. Jedno obok drugiego i ten sam rocznik 8,4. Ktoś chyba siku robił.
Co robił?
<laughs> Nie wiem co robi.
Narciarza.
Narciarza robił i mu wypadło z gaci. No cóż.
A ja się pochwalę mauzerkiem pierwszowojennym. 16 rok. W super kondycji. No ale jest piaseczek, jest mega piaseczek, jest mega fajnie. Tylko żeby coś jeszcze ładnego wyszło. Pomarudzone. Lecę dalej. Znowu coś nagrywa?
Słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie, jest kolejna krągłość. Ja myślałam, że to będzie jakiś śmieciuszek, bo to tak brzmiało. Jest kolejna krągłość, kolejna. Zobaczmy, co to jest. Zaś kolejny PRL-ek, no ale nie wiem, zobaczmy. Czekajcie, ja to wyczyszczę o gacie. Świeci 1924, jest to Weimarek. O, proszę. I jest to dwójeczka Weimar. Nie wiem, ta druga. Widać, widać, widać dwójeczkę, nie? Strasznie, strasznie słoneczko świeci i ja nic nie widzę w tym aparacie, w tym telefonie, ale nieważne, ważne, że wy widzicie, jest to dwójeczka, Weimarek, także.
No i mam pierwszą monetkę tutaj w cieniu.
Po pół godziny, kurde. Powiem wam, że to jest aż męczące psychicznie. Ola ma chyba ze 4 albo 5. No i ładny stan. Kurde, tak świeci słońce, że ja nie widzę, czy nagrywa się dobrze, czy nie. 1874. Słońce pięknie świeci, ale jest zimno. Kilkanaście stopni i wiatr taki chłodny bardzo. Dobra, fajnie, jest pierwsza monetka. Lecimy.
<laughs> Sławek się śmieje, że już do mnie idzie, będzie kopał koło mnie, bo to jest niemożliwe, że ja kopię chyba szóstą monetę, a on ma dopiero pierwszą, także wiecie, no cóż, dzisiaj mam dzień monet. O, widzicie, jest kolejna monetka, jest to najprawdopodobniej perełka, no ale wyciągniemy, zobaczymy, jaka ona jest. Próbuję odczytać rocznik, ale chyba 68. Chyba, z moją ślepotą, słuchajcie, pozdrawiamy 68. I lecimy dalej. O, Sławek, żeby nie było, już przylazł do mnie tutaj, widzicie? Przylazł tu blisko.
No oczywiście mam łyżeczkę, nie?
Powiedział, że będzie się blisko trzymał, żeby coś wykopać, także no, lecimy.
No ja mam jedną na razie.
Także lecimy dalej. Trzymajcie kciuki, a my lecimy.
Co to masz fajnego? Kolczatka dla mini psa. A ja mam strzał. Coś pięknego. Zapięcie książki, o, ale cudne. No, mistrzostwo świata. Tak, ja mam zawsze szczęście, proszę cię. Niektórzy piszą, że gdyby nie Ola, to kanał by, wiesz, no.
Motywują mnie tak do działania. No co, czyszczę.
Psy, nie? <laughs> No wygląda.
Tobie to przypomina kolczatkę dla psa?
No tak mi to przypomina.
Wiesz, co to jest?
Nie wiem, co to jest.
No proszę cię.
Nie wiem, co to jest.
Poważnie?
Nie, nie wiem, co to jest.
Koperta od zegarka.
A, mi to przypomina <laughs> kolczatkę dla psa. Ale ładna. Ładna.
Pięknej, takiego wzoru nie mam.
Ale jaki stan ładny.
Mega. No.
No ładny.
Srebrzenie widać. Tutaj widać jeszcze drucik się przesunął, dlatego
Ci się ręce trzęsą, jakbyś co najmniej do kata wykopał. <laughs>
podnieciłem się.
Ładna, naprawdę ładna.
No, takie fanciki cieszą.
Dobra, ja idę wykopać tą książkę.
Idź wykop książkę. Tak, na pewno.
Same PRL dzisiaj. Kolejna PRL-ka. 7-7. Pozdrawiamy serdecznie 7-7. Jest to 20 groszy. I cóż. I lecimy dalej. Sławek coś tam znalazł, już zadowolony, bo znalazł ładną przypinkę, ładną tą, Boże, do książki, zapinkę do książki, czy przypinkę, mniejsza z tym. A ja, słuchajcie, mam kolejną monetkę, zobaczcie, zobaczcie. I powiem Wam, że wygląda ona ładnie, ta monetka. Zaraz zobaczymy, co to jest. A, jest sreberko. Mówiłam, że wygląda ładnie. Zaraz Wam pokażę. Silver grosz. Jeden silver grosz. Główka jest. Także jest sreberko. Ale prowadzę. Silver grosza znalazłam. O tym mi powiedział, widzieliście? O tym mi powiedział. Także lecimy, lecimy. Jest silver groszek, jest szansa, że będzie więcej sreberek. Także lecimy do następnego. Całkiem fajny.
Ola mówi, że Silver Grosz bił na 90, że bardzo wysoko. Ja tu podchodzę. Sygnał 90, nie? No. No i trybik od zegarka mosiężny. <laughs> Sygnał taki sam. Ewidentnie monetki nie kochają.
No co jak mówisz, że dzisiaj go ewidentnie monetki nie kochają. A ja mam kolejną monetkę.
Szał to nie będzie niestety. Jest to Adolfik, chyba jedynka. Ale jest kolejna krągłość.
Ja mam tubkę na ból.
A nie, patrzcie. Sławek znalazł tubkę na ból tyłka, więc posmaruję se. A ja myślałam, że to będzie jedyneczka, a jest to piąteczka. Także 5 fenigów Adolfowych. I lecimy dalej do następnego.
Chyba będziemy oblewać Oli sreberko przy drodze. Przy drodze.
To jakaś cytrynówka, nie?
Lubelska cytrynówka.
By taki kolor ma.
Cała.
No, zakręcona.
Zakręcona. Pozdrowionka dla Dorotki. <laughs> Szkoda, że to nie mirabelka. No ale cała. Chcesz spróbować? Ja nie mogę, bo prowadzę. <laughs> Powiem ci, że ktoś tutaj się ładnie wykopertnął. Jeszcze dwa browarki były całe, ale Piotr rozorał. Piotr, co ty zrobiłeś? <laughs> Nie no, pewnie się zbiły szybciej, bo już napchane ziemi. Dwa browary i na przekąskę małpeczka.
Ktoś sobie schował przed żoną, wiesz?
Nie, pewnie się wywalił tutaj, jechał na rowerze i
No.
no i poniosła maszyna. To jest Rzeczpospolita Ludowa. Natargałem się w tych trawach, ale było warto. Choćby dla tych pozdrowień, dla pani Janinki, pana Antoniego. Mam grosik z 49. Nawet się zrymowało pięknie. Zaraz mi szelka pęknie. Czwarta monetka.
Dzisiaj nie miałam 45.
Że co?
Dzisiaj nie miałam 45.
Piątego, dziewiątego.
A 39, no.
W sumie to mogę pozdrowić wszystkich do 57 czy 6, bo ta monetka jest wybita w aluminium i ona była bita już od 40, chyba od 50 roku do 46. Co ja gadam? Ona była bita od 1949 czy 50 roku do 50 chyba 6 albo 7. Tym jednym stemplem. Także pozdrawiam wszystkich w tych rocznikach. Panią, z którą pisałem w komentarzu z 51 również. Pozdrawiam serdecznie i lecę za Olą zobaczyć tą porcelankę. Przed chwilą ta monetka jeszcze była zasypana, ale no spadł ten piasek. Niestety nie jest to sreberko. Mam prusaczka jednego feniga. 1831 rok.
No, chyba trzeba będzie pójść do okulisty. <laughs> Lornetki ustawić. 1864. Mennica A. Czyli Berlin. Chyba. Całkiem przyzwoity stan. Najlepsza monetka moja dzisiaj. Mamy 12. Dzwony dzwonią. A tu zamiast Dewo 1894. Cesarstwo. Jeszcze wyszła jedna 49, 50 groszy, ale tak zeżarta, że szkoda pokazywać. Ja już myślałem, że będę miał okucie od sakwy. No tak pięknie wyszło. Ale to jest wnętrze zapięcia klamerki. Także gdzieś tutaj musi być klamra rozorana. Ale wygląda fajnie, zacnie, nie? Bardzo podobnie to wygląda. No jeszcze z pół godzinki będziemy spadać. Tak do pierwszej i zjeżdżamy. Opalimy się i uciekamy.
No tak.
No i ja na Fajrant rozwalam system. Na Fajrant rozwalam system. Nie wiem od której strony się zabrać. Cały. <laughs> Ja pierniczę. Piękny. Takiego wielkiego krzyża. Z 7 centów. Ale zaje. Fajny. Nie no, zajebisty no. Już czyszczę i wam pokazuję. Kurde, no mistrz. Trzeba podciągnąć rękawy i powoli, powoli, delikatnie, z wyczuciem, a nie tak jak Ola. <laughs> Nie, Ola? Dobrze mówię?
Ja nie słyszę, bo tutaj mi ten
Dobrze, dobrze, że nie słyszysz. Dobrze, że nie słyszysz, ale nie no, mistrzostwo świata.
Nie chce mi się zmieniać już częstotliwości.
Mistrzostwo świata. A myślałem, że połówka, bo tylko pół wyszło z ziemi. Kurde, uszkodzony, ale szkoda, a jest cały. Mistrz, jest mistrz. Ach, taki piękny.
Niesamowite znalezisko. Mega. Pam, param, pam, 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 pam.
Się podniosę. Gdzieś to położę. No, fajne.
Piękny.
Mm.
I cały. No i fajrant. Z narzędzi Ola ma obcęgi. Ja mam klin do rozbijania drewna. Dwie flaszki, w tym jedna pełna. No i śmieci. Patrzcie, śmieci to jest ogrom. Ola znalazła porcelankę, ale niestety nic na niej nie ma.
O, to z kopytkami jedna poszła.
To jest mój kawałek ołowiu. Pół kilograma.
Jest pół kilograma.
No. To jest G. O, guziczek ładny. Mój mauzerek? Nie. Wykopałeś mauzerka?
Teraz wykopałam na tym, ale nie wiem, czy to jest mozerek, ale wykopałam.
Aha.
No, teraz przy samym tym. Przy samym zejściu.
Zabieramy. Zabieramy.
Czy to jest mozerek, to nie wiem, ale...
Wyszło tego. To też ołów. Przewód miedziany w otulinie ołowianej.
Jest tutaj tych blaszek, blaszeczek.
Jest śmieci. Ładnie posprzątane. Fanciory też, myślę, niezłe. Krzyżyk mój cudny. Nie mogę się napatrzeć. Mistrzostwo świata. Czekam na komentarze, że kopiemy na miejscach pochówku i tam <laughs> i tam takich, no wiecie, no.
O tak, na pewno. To przecież nie wykopałeś blaszki, tylko
Pewnie 10 cm poniżej ktoś leży, no i ten tego.
na pewno. Na pewno ktoś, no.
No.
Nawet mnie nie denerwuj.
<laughs> Ola, nie denerwuj się, bo ten coś ci się pomarszczy.
Ciśnienie mi skoczy.
No.
Ciśnienie mi skoczy.
No i żegnamy się. Jak zawsze z klapy bagażnika na siedząco.
No, lecimy. <laughs> Lecimy do domu.
Fajnie było. Pogoda piękna. Fanty udały się. Ja tych monetek nie mam za dużo. Ale mam zapięcie książki. Mam krzyżyk. Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra, już się nie chwal.
Mam 5 monetek. Nieźle.
No.
A ty? 15.
Ja będę mieć z 10.
Super. Żegnamy się. Pozdrawiamy serdecznie.
Pa, pa.
Do następnego. Następne pole.
Pod lasem.
Jutro albo pojutrze.
Zobaczymy. Także papatki.
Pa, pa.